Ostatnie cztery lata były latami trudnymi, ale dobrymi dla gminy Regnów.
Znajduje się wszędzie, a także imprezy w Warszawie. Kierownikiem zespołu jest pan Ireneusz Szczęśniak.
W międzyczasie przede wszystkim udało się zrealizować wiele inwestycji, nie tylko drogowych, ale inwestycji, które tak naprawdę przyczynią się do rozwoju, myślę, że całej gminy Regnów.
Zespół wykona utwory takie jak Śpiewa dziewczyna, Tokaj oraz Takiego Janicka. Po zespole Marzenie wystąpi zespół Cymbarka.
Inwestycje w infrastrukturę, ale przede wszystkim i w budynki użyteczności publicznej, w dziedzictwo kulturowe gminy.
Dwa razy jeden, jeszcze na pierwszą jedynka, jedynka, dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden,
Także szeroki, szeroki taki pakiet. Nie skupiamy się nad jedną rzeczą, ale staramy się, żeby wszystko sukcesywnie, skąd, gdzie można pozyskać pieniądze, na co można pozyskać pieniądze, żeby to wykorzystać jak najlepiej.
Tam troszkę więcej, dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, jeszcze możesz. Spokojnie, dwa razy jeden, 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 dwa razy jeden.
No, no, najważniejsza jest infrastruktura drogowa, bo, bo jednak, jednak drogi, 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 wodociągi to jest podstawa funkcjonowania.
jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, coś tam jest lepiej. Patrzymy dwójkę, jaką
Także myślę, że społeczeństwo jest zadowolone, bo mówię, w przeciągu czterech lat wybudowaliśmy prawie piętnaście kilometrów dróg.
Raz jeden, raz jeden, raz jeden, raz jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden.
To jest prawie porówno siedem i pół kilometra
Dwa razy jeden, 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 dwa razy jeden.
remontów, nowych nakładek, ale siedem i pół kilometra dróg nowych, które zostały wybudowane.
Yy, musisz dołu trochę zdjąć, bo on jest fajnie, ale dół mam jest tam.
Także średnia nam, nam wychodzi w miarę dobra, bo prawie cztery kilometry co roku budujemy.
Dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, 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 dwa razy jeden, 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 dwa razy jeden, dwa razy jeden, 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 dwa razy jeden.
Inwestycje w ochronę zdrowia, bo udało nam się zrealizować inwest- dużą inwestycję też
Zaczyna być słyszalnie. Dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden.
z od, odbudową, przebudową, takim remontem, zmianą źródła ciepła, czyli tutaj skąd w kierunku ekologii.
Dobra. To granice chyba zbudzenia były duże.
Jeżeli chodzi o nasz ośrodek zdrowia, w którym funkcjonuje niepubliczny zakład opieki zdrowotnej, ale mam nadzieję, że sama opieka lekarska to nie wszystko. Ludzie chcą przede wszystkim, jeżeli korzystają z pomocy specjalisty, to też chcą widzieć obiekt, do którego przychodzą, żeby ich nie straszył.
Dwa razy jeden, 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 dwa razy jeden, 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 dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, dwa, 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 jeden, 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 jest nieźle, dwa razy jeden, jeden, jeden.
I to się udało zrobić. No tutaj jesteśmy na, w kompleksie Szkoły Podstawowej Urzędu Gminy, który nam się w ubiegłym roku udało przeprowadzić pełną termomodernizację, czyli wymianę, wymianę okien, docieplenie, docieplenie ścian, stropów.
Dobra, mam dwójkę, czwórka, jeden, dwa razy jeden, dwa raz, dwa raz, dwa raz, czwórka, czwórka, jeden, dwa razy jeden, czwórka, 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 czwórka.
No, inwestycja prawie dwa miliony złotych. Kolejna inwestycja, kompleks boisk sportowych, gdzie mamy nowo wbudowany i orlik, i boisko wielofunkcyjne.
Piątka, piątka, jeden, dwa razy jeden, tylko tą piątką się piątkę dokończyła.
Prawie skończona bieżnia, sto metrów pełnego poliuretanu, reszta przygotowana już po, pod kolejny etap dołożenia tego, żeby pierwsza w powiecie taka inwestycja powstała, żeby trzy tory pełnowymiarowe funkcjonowały na takim obiekcie.
Jeden, dwa razy, o, dobra, pojechała piątka, jest piątka. Dwa razy jeden, dwa razy jeden, dobra, nic. Tam te doły trzeba
Także ja się bardzo z tego cieszę. Serdecznie dziękuję przede wszystkim pracownikom, bo no bez nich to, to nie, nie tylko ja, ale, ale pracownicy dobrej współpracy między Radą Gminy, bo to jest ważne, nie ma konfliktów, dobrą współpracą między Starostwem powiatowym, bo też, bo od tego szczebla gdzieś tam my zaczynamy.
jeden, dwa razy jeden, dwa razy jeden, więcej nic nie, nie dociągniesz. Jeden, dwa razy jeden, więcej nie wyciągniesz.
Natomiast i parlamentarzyści też okazało się, że no, jeżeli, może, jeżeli jest taka możliwość, to też gdzieś tam otrzymujemy wsparcie i, i mam nadzieję, że dalej tak będziemy funkcjonować i dalej się rozwijać. Udało nam się dopiąć, sfinalizować przejęcie największego obiektu grupy producenckiej. Mam nadzieję, że tutaj przejęcie spółki Roja przez K O W R przyczyni się do dalszego rozwoju, nie tylko ze względu na podatki, które sukcesywnie wpływają do gminy Regnów, ale na pomoc w sprzedaży produktów rolnych, ale głównie sadowniczych, na których my bazujemy, i pomoc w skupie interwencyjnym pozwoli to na przede wszystkim stabilizację cen i poprawę ekonomiczną naszych gospodarstw, które tak naprawdę, no, z których nasze społeczeństwo żyje, z których się utrzymuje, w których pracuje i mam nadzieję, że ta przemiana pokoleniowa zostanie tutaj, że te gospodarstwa dalej będą mogły prosperować, dalej się rozwijać, z czego jestem ja osobiście bardzo dumny.